No i kolejne zagadnienie, które dla Was przygotowuję w moim kursie, to są grafiki, w zasadzie grafika, którą sobie stworzyłam w moim Midjourney. Grafika wyjściowa, ilustracje dla produktów dla dzieci. Jak dokładnie widzisz, to są pliki ściągnięte prosto z Midjourney, pliki nieobrobione, ważą niecałe tutaj półtora megabajta. A więc zaczęłam od takich plików, zmieniłam na transparentne tło. Oczywiście do tego użyłam darmowych programów, które też Ci pokażę, jak to dokładnie zrobić, jak usunąć sobie tło z naszej grafiki z Midjourney. Tło mam usunięte. Kolejny etap, grafika, obrazki, ilustracje, które zostały przeskalowane. Jak pamiętasz, wcześniej ważyły półtora megabajta, w tej chwili ważą cztery megabajty, więc tutaj już dokładnie widzisz, jaką mamy rozdzielczość. Grafika, która przyda nam się na wszystkie produkty print on demand, więc kolejna partia wiedzy, z której na pewno warto będzie skorzystać, a która przyda nam się, tak jak mówiłam, do różnych projektów. Zachęcam do zapisania się na moją listę. Będziesz pierwszą osobą poinformowaną, kiedy ten kurs będzie już gotowy.